Takim.
Ups. Zionek. <clears throat>
Redaktor map, co to jest?
Nie wiem, ale może nie używamy tego.
Podatek. Budynek fantasy, co to jest? Miasto.
Jak tam? Jak tam
Dobra.
O czym wy gadacie?
Biznes.
Biznes tour?
Kopiuj kod i wam gdzie wysłać?
Aha! Ja wiem o co.
Gdzie wysłać wam kodzik?
Na ogólny.
Na ten,
Chyba. Na generala.
albo na ten. No dobra.
Hello. Czemu mi scenzurowało hi?
Może przez Chiny.
Może. Jest na to duża szansa.
Mhm.
Dobra, jesteśmy.
Trójkę gramy?
Tak, bo ja muszę spierdolić od debili, bo mnie napierdalają w Minecrafcie i mnie wkurwia dźwięk.
<laughs> To wbił. Firefox.
Fifiak! I Firefox przy okazji.
Fajfiak. Cześć, Fajfiak.
Tak, tak, tak.
Mafia, albo Firefox,
Ej.
Mafia, dzień dobry, witam wszystkim.
albo Fifiak.
No.
Firefox, dawaj biznes tura z nami.
Dobra, wbijam, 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 wbijam.
No i się wzięli, dogadali. Bez słów.
Ile to kosztuje? Ile to kosztuje?
Jest to.
Za darmo na
0 złotych.
Zostawcie.
Zaraz.
Zero.
sefy, to na Steamie. Tylko są 4 miejsca, nie? Nie ma, nie da się więcej chyba.
Zaraz to.
Ja będę pierwszy, bo ja już mam zainstalowane, już odpalam.
Jedź Fifiak, jedź
Ale o
Przepraszam cię,
Fifiak,
co chodzi?
przepraszam.
jedź, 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 jedź.
Jak nawet nie ma się co starać, nie staraj się nawet.
Przepraszam cię bardzo, panie Mateuszu. Co to jest za awatar?
Ale o co chodzi?
O ten tramwaj co nie chodzi.
Ja nie wiem, o co ci chodzi.
Bo
No właśnie. Cudowne profilowe. No.
No powiedziałam, o co chodzi.
Witam. O Jezus.
nie.
Nyga. Nie no, zostawcie mnie.
I jak? Kiedy następny mecz w PC? Bo coś nie
Jutro.
No musicie się umówić, chciałbym 4 mecze w
poszło.
Firefox.
ten weekend.
Co?
Ośmieszyć się?
No co?
Czymś, co wszyscy wiedzą, ale i tak to powiem.
Ej, gramy 2 na 2 czy 1 na 1?
1 na 1.
No dawaj.
A co grać na jeden?
A ja Fifiak dołączył?
Uwaga, uwaga, uwaga!
Fifiak dołączaj.
Firefox, który zagrał 5 meczy w Paint Clasha, ma gorsze elo ode mnie, który zagrał 2 mecze.
O Boże.
Etam, etam.
Fifiak.
Etam, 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 etam.
Ale gdzie mam to wpisać?
Fifiak, dołączaj, kurwa. No.
Ej, Baros, ale ja grałem z Limonkiem, jak ty nie grałeś ani razu z Limonkiem, ani z Wiedniem.
Gdzie?
Ale w pizie to mam, kurwa, rzucaj.
To?
Grał raz. Baros grał raz. Ze mną.
Dobra, moment, ale gdzie to mam wpisać?
Ale to chyba casuala.
No, to nie była taka.
No jak to gdzie? No kurwa masz ten, dołącz i kodem dołączasz.
A jak grałem 2 razy na Spider-Man.
Ja.
O, wywaliło, no.
Aha, grę wywaliło. O.
Bo kurwa
Ale gdzie mam to wpisać?
Czy na...
niechcący wyszedłem z gry. No kurwa, jak to gdzie wpisać? No masz kurwa dołącz do gry prywatnej i wpisujesz kod, kurwa, no jak to gdzie wpisać? Ty jesteś jakiś upośledzony czy co?
Dobra, ja wbiję, ja sobie pogram i tak nie ogarnę.
Ty jesteś chyba kurwa Chińczyk.
Moment, moment, ale co się w ogóle dzieje?
Biznes tura gra, biznes tura gra.
Ty jesteś chyba kurwa Chińczyk.
Tak jestem.
Ty bo
UNSUNG 21. 10 złotych. Jak mija wieczór?
Jesteście szalony, witam. A dobrze. Chociaż ja cały dzień poszedł do kici, ale reszta dzisiaj jest na razie super. Fajnie, tak powiem, o. <clears throat> Otrząknąłem. General. I jeszcze jedno. Zanim tu jeszcze. Aha. Pochwal się na moim koncie na Instagramie. Tym drugim. Szybko, tak? Ukośnik boat.
Cyk, pyk. To bardzo dobrze. <laughs> No a jak? A jak? No pięknie jest na razie. Mhm. Cyk. Mhm. Link, cyk. No i relacja wrzucona na Insta. W razie czego. Lecimy z tym. I tak jeszcze trzeba czekać na to, żeby coś się pojawiło.
To zrobić normalnie.
Kto robił tu o torach F1, bo pamiętam, że ktoś to robił.
Domski?
Ty albo Domski, ty albo Domski. No.
Domski, Domski, faktycznie Domski, Domski.
Baros, bo kaski nie starczy.
Oh hell no.
Spokojnie.
Dobrze, dobrze to.
Oh hell no.
Coś mówiłeś?
Właśnie już kaska, właśnie dostał dofinansowanie.
No.
Jakieś Monopoly czy cokolwiek.
Patrz. Business is business. <laughs> Wszystko się zwraca.
A za to, żebyś dostał tyle pieniędzy nagle z dupy teraz.
O, fuck,
No bo stanął mi na polu i odkupił.
Kacper, co?
Stanął mi.
Nie, nie odkupuję, nie jestem śmieciem.
That what she said.
Gdzie leci? O, hell no.
No logicznie.
Ale? Dobra. I mean reasonable. Oh shit.
O kurna, to będzie ciekawe. To ja już jestem, to ja jestem jak w Paint Crash, ja już przegrałem, ja już na początku.
Więcej niż 3, więcej niż 3. Jest. O.
Dwa mogło też być, bo to szansa.
Dobra.
Bat kupuje start. A, <laughs> nieważne.
Jezu.
<laughs>
Nienawidzę tej głównej prostej. Tej prostej. Tej innej prostej.
Ojej, oj, ojej, oj, ojej, oj.
Oj, oj.
Ojojoj.
A nie, dobra. Start go uratował.
Na chuj to odkupujesz?
Czemu ja mam minus pół sekundę? Wow, wait, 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 wait. Co się dzieje?
UNSUNG 21. 10 złotych. Gdzie chcesz pracować po studiach?
Dobre pytanie, bo jeszcze nie wiem. Chciałbym gdzieś, ale gdzie dokładnie to... Znaczy to coś związanego z księgowością, no.
Na pewno coś z tych, coś z księgowością jakieś tam, może ZUS, ale chyba nie jakiś. Powiem ci szczerze, że szczegółowo to tak gdzie dokładnie to nie wiem. Ale księgowości. Jak w ogóle uda mi się. Szybciu! What the fuck? Jak cię dostałem, dawno nie widziałem. Na moim czacie. Witam Szybcia! Jezus, jak cię dawno nie widziałem. Elu, elu.
Oj.
Jakby ja tam się z nikim nie nawalam, ja jestem...
<laughs>
Ja jestem Zajer.
Kurwa, kocham te pomidorki. Kocham te pomidorki.
Noż kurwa.
<laughs>
Nie no. Jest jedna osoba, która zasługuje na pomidorki za ten awatar.
Wiem, że nie mam wystarczająco pieniędzy.
Tomato.
<laughs>
Odkupi. No,
O!
Nie odkupił, pato.
odkupi. O, to odkupi. To już odkupi.
No kur...
To już odkupi, bo jest worth. Nie?
Aha.
Jestem taki w samym szoku jak wy, ale jakby ja tam się cieszę,
Chyba.
<laughs>
nie?
Okej.
Dzięki bardzo, dzięki bardzo.
Nie będę mu odkupywał, bo i tak mało ma posiadłości.
Oh, hell no.
Oh, hell
<laughs>
<laughs> Oh, hell no.
no.
Dankeschön.
No kur...
Dankeschön.
No kurwa.
<laughs>
Ja dosłownie dopiero pierwsze okrążenie kończę, wy już drugie robicie.
Ojeju.
S?
Ja już kończę trzecie zaraz.
S?
Baros ma monopol we Francji.
Nie, monopol jest po całej linii.
Nie, no jeszcze nic. A nie.
Nie.
A nie. Tak, bo to jest monopol liniowy, dobra, my bad.
Uhu.
What the
Ale to co?
Plus.
On wygrał?
fuck?
On wygrał czy opierdolił?
Nie.
Nie, 3 monopole lub 1 monopol liniowy lub 4 wyspy.
No chyba się coś posrało tym w jednym.
Ale komuś pięknie.
O chuj.
What the fuck?
A ja jak wszyscy w rządku stoimy ładnie.
No.
No prawie, ja se uciekłem tam od was, L.
Ustawili trzech muszkieterów i
L.
Czemu ten Paryż jest taki drogi, o chuj chodzi?
UNSUNG
No bo tam ma
To nie.
21.
hotel. Hotel tam ma chyba.
10 złotych.
No ja też mam hotel, kurwa, w Krakowie, chuj.
Słyszałem, że w urzędzie miasta i w ZUS-ie dobrze płacą po takiej szkole, to może coś w tym kierunku.
No, coś w tym kierunku na pewno. Jezus, dzięki koledza kolejny.
Trzeba zabrać mu wyspę, bo zaraz wygra.
Chuja wygram, mam dopiero dwie.
O, hell no.
Oh, hell no.
<laughs> Pieniądze.
To poczekajmy po prostu, aż jedna zbankrutuje.
Oh, hell no.
Dosłownie.
Bez kitu. <laughs> Coś mi się wydaje, że to się stanie szybciej niż później.
Tak.
O mój Boże!
<laughs>
Zło miasto odciął!
Czemu w moim to przecież Paryżu milion zapłacisz?
Czemu ty... Dosłownie, ty debilu, czemu ty Paryża nie odciąłeś?
Debilu.
No, ale ty jesteś anime dziewczynką, więc tam.
Jezus Maria, on jest
O Jezu!
Ale jakie to ma znaczenie?
debil.
Dyskryminacja na as fuck.
Jakie to ma kurwa znaczenie?
Ej, ja mam pytanie.
Kupuję to od siebie, bo czemu by nie?
Ile kosztuje biznes tour?
Nic.
Namówiliście mnie.
No bo Kacper Szczurek opuścił grę.
<laughs>
Aha, no tak.
Oh, hell no.
Dobry dublet, dobry dublet, wariacie.
Dobry, dobry, wariacie.
Gdzie jest ten biznes tour?
Paryż, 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 Paryż.
Paryż, to patera, patera. To było tak spodziewane.
Bankrut, bankrut, kurwa, leci. Mediolan i Londyn pójdzie w pizdu. A nie, tak Dubaj i Mediolan. A nie, czekaj, Bali sprzedaje.
Bali. Bali i Mediolan.
Bali poleciało, ale jak degradujesz, to kurwa.
Ty, ale to jest debil, on zostawił dwie posiadłości, które są obok siebie, to jest tam.
A dobra, niech będzie.
No to też nie jest najmądrzejsze, to prawda.
Robię świecę.
O, no.
Jeszcze ten.
Halo, ale ja nie mam kamerki. No. Niestety nie mogę pokazać świecy.
Ja pierdolę.
O kurwa, mnie.
Całodobowy sklep monopolowy. Pozdrawiam.
O, witam. Ja zdrowie pytam, chwilę będzie ścinało. Aha. Zamknij. Oh no. Hell no. I wróciłem. Czemu nie mam kamery? No bo to komputer na lapku, miałem kamerę akurat. Dajcie sekundę, będę tak co chwila pobierał i ten będzie czasami ścinało. Albo dajcie chwilę. Zaraz wracam. Za sekundkę wracam, tak za parę minut. I rozpocznę od nowa najwyżej. Bo chcę pobrać biznes tour. Z dwuchwilowe takie. Zaraz.